Siemano, tu Erykano, witam was w kolejnym odcinku z Baloników. Nie zapomnijcie zostawić łapę w górę pod odcinkiem i suba z dzwoneczkiem na kanale. Pamiętajcie z dzwoneczkiem, a my lecimy mapę Alpejski wyścig na poziomie trudnym i tylko magiczne małpki. Dzisiaj będą tylko magiczne i moaby z podwójnym H P, a w następnym odcinku zrobimy dolną ścieżkę. Także lecimy. Wasze zdrówko. <laughs> Elegancko. No dobra. Metalowe już rozwalamy. Czy jeszcze tak na, na kamo postawię sobie maga w sumie. Im powinno być łatwo. No dobra. Zadzieje się coś więcej i widzimy się. Zobaczymy. Spróbuję zrobić tutaj cięcia. Testowy odcinek. Dobra, dla świętego spokoju postawię już maga. Także widzimy się zaraz. Oho. O nie. Dobra. Git. Jezus. Się zamyślałem. Książę ciemności. Lecimy.
Ah, the power! The enemy is near.
Już wiem o tym, że bez księża ciemności to nie da rady zbytnio. Jeszcze jednego ninja dostawię. W razie W. Profilaktycznie. Z bombą tym razem. Już widzimy się zaraz. Okej, ulepszonko. Stawię alchemika jeszcze.
Dobra. Trzy koła. W samochodzie. Dobra. Cięcie. Yy, <laughs> kurde, nawet nie zauważyłem go. Ja patrzę, że jest sześćdziesiąta, a teraz druga runda. Yy, bo B w B. Nawet nie przeleciał. Tutaj pękł. Tak jak te Moaby. O, pancerzone. Ja tak sobie myślę, to arcymaga postawię w sumie. Mam hajs. Czemu by nie? Jeszcze mam hajs. Super mapkę. <laughs> Ona jest droga. sześćdziesiąta trzecia runda. Aha, minęła już. Y, ona jest niby trudna. Ja może ja się bardziej doświetlę w sumie, bo jakoś tak lepiej? Może lepiej. Yy, w ogóle ten odcinek ma <laughs> zaraz pięć minut dopiero. <laughs> Będzie krótki. Dobrze, szybciej się przyślę. Yy, chyba klasyk, nie? Dobra, pójdę po grobu. Maksymalnie dotąd balony przechodzą. No Moab wcześniej, no to tu gdzieś pęknie, nie? dwadzieścia koła. Ma technoterror. No, tu się nic nie dzieje. Tu lepsze to i się widzimy zaraz, no bo nic ciekawego, sama nuda. No double cashu to... A będę grał na double cashu, bo double casha da radę w ogóle wyłączyć, ale będę grał. Bo mi nie zabroni. C dwa.
Stronger. An enemy.
Ja nawet kursorem nie ruszyłem, żadnego skilla nie użyłem. Yy, wbijemy dzisiaj poziom, y, który? sto dwudziesty dziewiąty, o. A potem sto trzydziesty by się przydało. Także co, lecimy znowu alpejski wyścig, chyba że... A czekajcie, nie no, bo na podwójne H P Moabów to ja mam inne mapki jeszcze. Zimowy park, lecimy dzisiaj zimowo? Czy nie? Może aż tak jeszcze nie. Hm. Eee, czy mam tutaj? Kurde, mam zrobione.
Muszę patrzeć na ten niebieski medalik. Gdzie nie mam niebieskiego medaliku? Eee, tutaj nie mam. Ale to muszę jeszcze magiczne zrobić, kurde. Hmm. Dobra, znajdę i się widzimy. Okej, dobra. Mam mapkę. Z dwóch stron będą wylatywać. <laughs> Małe utrudnienie się przyda. sześćset kasy za to jest, bez kitu. Muszę robić te podwójne H P Moabów. To dobre jest. Tyle kasy. Mm, dobra. Lecimy. No się nic nie zmienia normalny hard, tylko Moaby mają podwójne H P. Tak naprawdę, więc ja tu poulepszam, jak się już ustatkuję, to zrobię cięcie do czterdziestej rundy. To Moab będzie, nie? Zobaczymy. W sumie bez cięcia to ten odcinek by miał z dwadzieścia minut już teraz, nie? Więc może lepiej, że te cięcia robię. Ej, przeszło coś. O ty kurcze. Że to już mi wszedł. Mm. Druidzik, druidzik. Kurde, Steam. Eee... Wait. Eee, dobra, lecimy dalej. Eee, kurcze, kurcze. Pieczone. Musimy tutaj maga ulepszyć. Okej. Czyli potem jak to nagram, nagram sobie z kumplem deflację na koopie. Teraz tak robimy, że sobie deflację gramy cały czas. Wszystkie mapy, mapy deflacja, to jest proste. Najprostszy tryb chyba w ogóle w grze. Mm. No potem jakieś easy, yy, jakieś yy, tylko primary, military i w ogóle, nie? Że wiecie, o co chodzi. W ogóle muszę zagrać yy, tylko supportami jeszcze trzy razy. Trzy mapki jakieś. Trzy rundy. Rundy, no wiecie, o co chodzi. Także to też ciekawe, no muszę zagrać inaczej deflację. <laughs> Trzy razy. Eee, tak łatwe. Jeden ten ulepszony i tu wioska, żeby Kamo widział. Zrobiono tak naprawdę. Także wiecie, jeszcze na koopie to w ogóle łatwo. Polecam deflację sobie zacząć. Wtedy jest taki chill, co nie? Dobra. Ym... A, mogę to postawię sobie, o. <laughs> Czemu by nie? No to jest podwójne H P Moabów, co nie? To... A tu wioskę postawię, więc na kamo nie daję. Popatrz, ile hajsu miałem.
My skills grow legendary.
Tutaj tak samo zrobię. Strasznie lubię iść pod górny tier. No, tu też pod górny pójdę sobie. I Moab. Eee, jeszcze ja to ulepszałem. Jeszcze nie zdążyło rozgrzać. Pirata w sensie. Tutaj też maga postawię. Czemu by nie? Mhm. Chyba, że no, tak yy, smoka. A w sumie no. Feniksa sobie będę przywoływał. Przynajmniej jakieś skille poużywam. O, zdecydowanie lepsza opcja. No magię sterowaną. No, żeby był całkowicie taki inny, alternatywny trochę. Chociaż nie, to na ogień też jest, ale... Dobra, mniejsza. <laughs> Okej. Okay. Dawniej lubiłem iść pod małpki podwodne, ale szczerze... Niby ta jest dobra, no zobaczymy, przetestujemy. Tutaj pod to. Jest bardzo szybka i w ogóle. Tu jeszcze pod wybuchy niby. Na czerwono się teraz świeci. O, bez kitu, fajne. No mówię, no to jest rzadko tak chodzę pod to. I piąty tier kosztuje trzydzieści cztery i pół tysiaka tylko? Okej, może się przekonam bardziej. Hmm. Mogę usunąć tą skałę, no właśnie. Wolałbym usunąć. Od razu lepiej. Kurde. Ty. Tak, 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 zaraz postawię jeszcze jednego. Jak najbardziej. Tu żeby ładnie kamo usuwał. I tutaj no, tutaj dam na to. Okej, zobaczymy. Tak, usuwa kamo, tutaj na kamo nie muszę dawać. I tu pójdę pod środkowy. Tutaj też. O. Elegancko. Tu bym ulepszył jeszcze za dwadzieścia dwa koła sobie. Jestem ciekaw, czy stąd yy, by małpka sięgła aż tutaj. A zrobię testa od dołu. Są jakieś krzaczory.
Mm, no zobaczymy na dwadzieścia dwa koła, ile będzie miała zasięgu. Jakby sięgła praktycznie, no tak gdzieś chociaż dotąd. No myślę, że spoko opcja. No ta mapa jeszcze łatwiejsza niż mi się wydawało będzie. Polecam tą mapę. Z dwóch stron blony, ale najłatwiejsza mapa chyba yy, pod dwie strony blunów. Bez kitu. A tutaj, to, tutaj to daje tak radę, że aż się przejęzyczyłem normalnie. Z hit hitów. Jak to daje radę. Yy, to był B F B tutaj. Yy, Okej. Podwójne H P Moabów. No. Okej. Bardziej tu polecam dać tą mapkę. No. Teraz gdzie piąte tiery zrobić? Tutaj zrobię na pewno. Czy co, ja tutaj cięcie nie robię, bo te Moaby to naprawdę. Kurde. Tak resztki wylatują tych opancerzonych. No, nekromantę bym zrobił. W razie W Feniksa sobie użyję, co nie? No, to już jest takie wyzwanie. Jeszcze z dwóch stron wylatują. Mówię, no. I dobrze, że się coś dzieje, a nie. Elegancko. Tutaj na piątym tierze jest, że on lata cały czas i więcej tych ogni wypluwa. I ja przywołuję jeszcze takiego mocniejszego, co tak ze wszystkich stron świata wywala ognie. Aha, użyłem jak się runda zmieniała. Spoko. sześćdziesiąta trzecia runda niby trudna. Ona minęła w mgnieniu oka, nawet się nie skapłem. Tu nie idzie ogarnąć nieraz. Naprawdę. Nieraz szybciej te małpki chodzą, nieraz wolniej. Albo mi się wydaje. Nie. Teraz mi się wydaje, że szybciej. I dobrze. Dobra, nekromanta. Elegancko. Tu i tu idzie, no. Oh. Jeszcze jak nekromanta jest paragonem, jak jest paragon na maga po prostu, tu zongi są, już takie fioletowe te ulepszenie, jest taki skill specjalny, w ogóle. Kiedy zrobię nagranie na tylko paragony? Zobaczycie, tylko to będzie długie nagranie.
Także, no nie wiem, może na dniach się nawet pojawi. Zobaczymy. Zobaczymy. Musimy mieć trochę czasu też na to. W sensie mam czas, no ale kumpel chce teraz akurat też grać, więc chcę tam na kopie trochę tych medalistów pozdobywać mistrzostw głowy, co nie? Potem na spokojnie sobie nagrywać solo na przykład. Jakiegoś koopika też myślę, że nagram. Może jakąś deflację nagram. Chociaż deflację już... Czy ja deflację nagrywałem? A, yy, nie wiem. Tej primary tylko... Chyba nagrywałem, bo ja już harda nagrywam, a idę po kolei. A military nagrywałem? Nie wiem. Muszę zobaczyć, co mam nagrane. <laughs> Nie pamiętam. Dobra. Nie, nagrywałem easy, medium, hard po prostu. No to dobra, najwyżej idziemy od harda. Niedawno wstałem, widzowie, niedawno wstałem. Mam usprawiedliwienie. Dobra, tutaj zobaczymy... Yy, albo tutaj zobaczymy taki mniejszy zasięg, trochę może większy będzie zasięg. Skraca yy, wszędzie odnawianie o dwadzieścia procent. Bohaterowie znajdujący się w promieniu zdobywają P D o pięćdziesiąt procent szybciej. Umiejętność odnawiania wodnych małpek skracają się o połowę. Tu mogę go postawić. Okej. A ten zasięg się jako tako nie zwiększa. No, myślałem, że mi się jeszcze zasięg zwiększa. Dobra. Dobra. To tyle w tym odcinku. <laughs> Wszystko używamy. Tylko... Niechcący. Dziękuję bardzo za obejrzenie. sześćset sześćdziesiąt kasy. Widzimy się w kolejnym już niebawem. Cześć!